Witam serdecznie Państwa. No nie mieliśmy możliwości wcześniej sprawdzić, zobaczymy z tego pendrive'ka, czy ruszy nam prezentacja. Ale ja sobie już troszeczkę Państwu poopowiadam, bo tak, mówimy o stresie i, i to będzie taki mój jeden wkładzik tutaj w tą całą dyskusję o zdrowiu, o dochodzeniu do zdrowia, bardziej taką medyczną, a ja taką psychologiczną. Ale to jest właściwie taka połóweczka, ja bym powiedziała, a czasem nawet większa połóweczka, bo bez stabilnego życia psychicznego, duchowego, choćbyśmy nie wiem jak dbali o zdrowie, to zdrowi nie będziemy. I tak to właśnie wpływa, ten nasz organizm jest jednością, że wszystko to, co przeżywamy, to jak mamy poukładane życie, relacje z ludźmi, jak żyjemy, jaką mamy filozofię życia, jakie mamy poczucie sensu życia, to wszystko wpływa na nasz organizm. I jeśli bardzo się zagłębimy w to życie zdrowia i tego, jak się odżywiamy, to jest bardzo ważne, żeby też się odżywiać tak w zgodzie z tą swoją filozofią, jaką żyjemy, czyli żeby tutaj nigdzie nie było żadnych dysonansów, żeby to było właśnie zdrowe żywienie, ta suplementacja, o której już wiemy, że no w dzisiejszym świecie jest konieczna, bo chcielibyśmy tak, że no my po prostu się zdrowo będziemy odżywiać i ta suplementacja wtedy nie będzie potrzebna. No myślę, że wszyscy, co tutaj siedzimy, już widzimy, że no bardzo ta ingerencja cywilizacyjna w naszą żywność jest już tak duża, że nie jesteśmy w stanie dostarczyć z żywnością tego wszystkiego, co nasz organizm potrzebuje. I kiedy się źle odżywiamy, to wpływa na naszą psychikę, ale odwrotnie myślę, że jest ta korelacja jeszcze większa. I w momencie, kiedy nasze relacje są gdzieś tam nie takie, jakie powinny być, kiedy nie mamy tej swojej filozofii życia, ale żyjemy w takim pędzie, a ten pęd możemy sobie też narzucić nawet paradoksalnie, dbając właśnie o nasze zdrowie. Bo, no bo tak, ja sama kiedyś byłam w takim momencie życia, więc dokładnie wiem, o czym mówię. Kiedy zaczynamy chorować, no to zaczynamy się zastanawiać, co mi jest, dlaczego. No to szukam lekarzy, biegam od lekarza do lekarza, od internetu do internetu, szukam stron, a może to tak, ja, moja córka dwudziestodwuletnia jest w tym świetna, czyli jak tam ją zaboli kolano, wyszukuję w internecie, wiesz, to może być albo rak, albo zwyrodnienie, albo tamto. Ja mówię, no najlepiej wszystko <laughs> naraz, więc w internecie można najgorsze choroby sobie wynaleźć.
No i próbujemy, że rzeczywiście ta żywność, więc zaczynamy dbać bardzo mocno o to. A suplementy z tej firmy, a z tej, a może takie, a takie. Żywienie, więc w tej kuchni siedzimy całymi godzinami, gotujemy. Ktoś nam powiedział, że nie jedz chleba, no to nie jemy chleba. Ktoś nam powiedział, jedz chleb, ale sama piecz, no to sama piekę. No to twarożek rób sama, masło rób sama, ale jakie ty masz mleko? No to za, za, pojedź na tą wioskę i załatw sobie mleczko dobre. A jak nie takie, to kozie. No i słuchajcie, cała wielka część, część naszego czasu okazuje się, że kręci się wokół naszego brzucha, <laughs> można powiedzieć. Wokół tego, co my mamy zjeść. Natomiast, tak jak powiedziałam, człowiek to nie jest zwierzę, które jednocześnie ma duszę, bo niektórzy już dzisiaj mówią, że my w ogóle duszy nie mamy, że generalnie jesteśmy zwierzątkami. No to myślę, że to już możemy tutaj sobie odłożyć na bok, bo każdy, kto kiedykolwiek był załamany, przeżywał jakiś smutek, depresję, bez żadnego powodu, mimo że był najedzony, syty, wyspany i tak dalej, to wie, że duszę ma. Mamy duszę. Nie będę wchodzić w filozoficzne i teologiczne. O, super, bardzo dziękuję. Dobrze. Natomiast Jan Paweł drugi to powiedział tak pięknie, że my jesteśmy duch ucieleśniony. Ja bardzo lubię to określenie, bo nie, my nie jesteśmy ciało, które ma duszę, tylko duch ucieleśniony. Ten duch jest nasz nieśmiertelny i to on tutaj musi wieść prym. I on się musi dostosować do ciała. Jak ja już tak zaczęłam gadać, to pewnie sobie tam tylko będę zerkać na to, ale tak sobie myślę, że może to był taki palec Boży, że ja mam więcej poopowiadać wam. Bo wiecie, o stresie można przeczytać w internecie sobie przyczyny stresu. Tutaj zobaczcie, były takie badania, gdzie tam właśnie ten granatowy to jest pieniądze, że przyczyną stresu główną to są pieniądze. I zobaczcie, my tak mniej więcej tu Polska, Stany, Hiszpania, te pieniądze najbardziej ludzie podają, że powodem stresu są pieniądze, czyli o to, że za co będziemy żyć. Czerwony to jest presja, czyli presja, którą sami sobie wytwarzamy, tak? Czyli nawet wielu ludzi ma świadomość tego, że sami sobie wytwarzają tą presję, no bądź gdzieś z zewnątrz też czują tą presję. Żółte to jest brak snu, ale ten brak snu to też bardzo często, no może być tak, po pierwsze, że po prostu za krótko śpimy, bo za długo siedzimy w internecie albo oglądamy jakieś filmy w nocy. Bardzo często to jest powód u młodzieży dzisiaj, która nocami całymi siedzi. Tak jest internet, skonstru- internet skonstruowany, żeby uzależnić od siebie. No już nie mówię o najbardziej uzależniający, to myślę, że na ten moment, przynajmniej z mojej wiedzy, bo to bardzo szybko idzie do przodu i ja może już jestem do tyłu, ale na ten moment to myślę, że TikTok, który bardzo Przysyła kolejne obrazy, kolejne obrazy. Młodzież, która siedzi w tym, to praktycznie jest, jest bezwolna. Jeśli sobie nie postawi jakiejś mocnej tamy, a no bądźmy szczerzy, piętnastolatkowie nie potrafią tego zrobić i nie dostaną takiego, takiej tamy od strony rodziców, że koniec, zabieram ci telefon, zabieram internet, nie ma, to oni nie skończą oglądać, dopóki nie zasną. I bardzo duża część naszej młodzieży dzisiaj ogląda tak długo, aż zaśnie. No i to jest bardzo duży czynnik, który zabiera nam sen, robi różne też inne rzeczy, no ale powiedzmy sobie na początek ten sen. Druga przyczyna, dlaczego możemy mieć tą deprawację snu, która tak wpływa też na stres, to jest to, że my nie możemy zasnąć. Próbujemy, próbujemy i nie możemy zasnąć. Wielu pacjentów dzisiaj mówi o tym, że cierpi bardzo na bezsenność. No i za chwilę sobie powiemy, co z tą bezsennością i z tą presją. Inne przyczyny to jeszcze, które tutaj osoby podawały, to ilość pracy do wykonania każdego dnia. Nie wiem, zobaczcie, trzydzieści procent powiedziało, że nie wie. Czyli to jest też taki znak czasów, że my żyjemy zupełnie nieświadomie. Czujemy się pod presją, czujemy się zestresowani, ale nie wiemy dlaczego. To jest ten człowiek, który cały czas coś nadaje, cały czas coś słucha, przekazujemy różne informacje, odbieramy bardzo dużą ilość informacji i zupełnie nie jesteśmy w sobie. Nie dajemy sobie takiego czasu, żeby pobyć po prostu ze sobą, sam na sam. Żeby tak usiąść w ciszy i się zastanowić, co ja dzisiaj w ogóle potrzebuję, co ja czuję w sobie, w swoim ciele, w swoim sercu, jakie mam te potrzeby. My tak po prostu biegniemy, biegniemy i tylko od zadania do kolejnego zadania, które sami sobie wyznaczamy, bądź nam życie wyznacza. dwadzieścia trzy procent powiedziało, że zdrowie. Na, pią- na jednej, w pierwszej piątce w Turcji i Francji były to dzieci, że głównym powodem stresu są dzieci. Robiono też takie badania wypalenia rodzicielskiego na całym świecie. To były takie duże, zakrojone naprawdę szeroko badania. I w tych badaniach najwyżej wypalenie rodzicielskie wypadło, najgorzej wypadły Stany Zjednoczone i Polska. Także jesteśmy na, na szczycie, jeśli chodzi o to, że dzieci nas stresują. Jakie powody, że to wypalenie? No to jak te badania się ukazały, to była wielka burza, no co tu się wydarzyło w Polsce. No ja myślę, że mam, mam na to pewne, te, pewne teorie, ale też może nie dzisiaj. Ale tak, takie postrzeganie. W Ameryce Łacińskiej to było, jedno z głównych było zagrożenie przestępczością. No my tego jeszcze nie mamy, ale może to do nas idzie, kto wie. No i teraz co, co ten stres robi z organizmem? Bo jak ja tutaj tak mówię o tym stresie, dlaczego on ma taki wpływ? No więc zacznijmy od organizmu. Co ten stres w ogóle robi z naszym ciałem, zanim przejdziemy do tego, co robi z naszą duszą i dlaczego to ma taki duży wpływ. On powoduje zmiany wskaźników wegetatywno-somatycznych.
Aktywizuje układ sympatyczny. Zwiększa wydzielenie adrenaliny przez nadnercza, wzrasta ciśnienie krwi, przyspiesza akcja serca, wzrasta poziom glukozy we krwi, hamowane są procesy trawienia. I to wszystko, zobaczcie, jak teraz spojrzymy na choroby cywilizacyjne, <clears throat> czyli na przykład na choroby niedokrwienne z ciśnieniem krwi, z cukrzycą, dalej to są te stawy i tak dalej, zwyrodnienia i problemy żołądkowo-jelitowe, to to wszystko tutaj mamy. Czyli nawet jak my się dobrze odżywiamy, jak my prowadzimy taki zdrowy tryb życia, staramy się, ale nie umiemy uniknąć tego stresu i sobie z nim poradzić, poukładać go w życiu, bo to nie znaczy, że go w ogóle nie ma, bo taki stres na takim tolerowalnym poziomie i krótkotrwały jest bardzo dobry, bo on nas tak zmobilizuje, tak? Ja też taki lekki stresik miałam, muszę tutaj wejść, muszę się tam jakoś wyprostować, nie, już się nie garb, Ania. I, i taki lekki stresik jest pozytywny, on nas mobilizuje do tego, żebyśmy wstali rano, zrobili coś, mamy tutaj zadanie. Natomiast kiedy on jest długotrwały i nawet on nie musi być mocny, bo to nie znaczy, że my od razu jesteśmy cali tacy rozdygotani, ale on jest taki podprogowy, ale stale nam towarzyszący. Taki, którym sobie, szczególnie wtedy, kiedy my sobie go nie uświadamiamy. To jest troszeczkę tak jak taka kropla drążąca skałę. Takie puk, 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 które ciągle nas, niby jest wszystko okej, ale gdzieś tak generalnie to jestem trochę zdenerwowany, nie? I czasem nawet sobie tego nie uświadamiamy. Tak dzisiaj funkcjonują też nasze dzieci i młodzież i dlatego te wszystkie choroby cywilizacyjne nam też schodzą w dół. Yy, dlatego, że yy, te wymagania, które mamy dzisiaj wobec naszych dzieci i młodzieży, yy, są dla nich nie do sprostania i w związku z tym dzieci nam się yy, cały czas mają te puk, puk tej kropelki. Yy, no i te wszystkie procesy, które się tu dzieją, bez naszej wiedzy i bez naszego wpływu, ten, ten poziom glukozy we krwi cały czas, to, że my sobie nie dajemy rady, że nasza trzustka nie daje rady, że masz no, układ trawienny, że te soki nam się, że to P H nam się zmienia żołądka, te jelita, które drażliwe, no bo dzisiaj też to wszystko nam się zwiększa ilość ludzi, która ma z tym problem, to bardzo często jest właśnie z tym związana. Tłumienie reakcji obronnych na stres powoduje dystres, a to jest związane z chorami, z chorobami układu hormonalnego. W ogóle hormony to jakby całym naszym organizmem zawiadują i w momencie, gdy mamy nieuporządkowaną tę sferę hormonalną, to, to nam szwankuje po prostu y, wszystkie układy tak naprawdę. Y, łącznie z tym nerwowym i łącznie y, z przekaźnictwem mózgowym, y, a to jakby zaczyna nam się wtedy zapętlać. No wiadomo, że, to, że ten stres, który mówiłam, taki malutki, ale codzienny.
I nieświadomy. Nie? No to to już to tak, to, to, to te konsekwencje, no to właśnie to, co powiedziałam, te choroby. No i tak szacuje się, to są szacunki lekarzy, że około co najmniej siedemdziesiąt procent wizyt u lekarza jest związana z silnym lub przewlekłym stresem lub z chorobami, które są z tym stresem wywołane. No w Stanach Zjednoczonych nawet osiemdziesiąt pięć procent tam im wyszło. No i teraz y, y, inne przyczyny. Y, tak ja tak tu ciurkiem wycią- to bym chciała wyciągnąć, ale zaraz poopowiadam. Życie niezgodne z wyznaniami wartościo- z wyznawanymi wartościowami, wartościami. Czyli zobaczcie, ja bardzo często, kiedy rozmawiam z młodzieżą, czy ze starszymi, prowadzę też takie kursy dla narzeczonych, więc to są tak mniej więcej trzydziestolatkowie zazwyczaj teraz biorą ślub. E, I robimy sobie hierarchię wartości, tak? Układamy sobie tą hierarchię. No i te ładne te hierarchie są. Młodzież też ładne ma te hierarchie. A ja mówię, a teraz zróbmy takie według wy, jak wy żyjecie. Co jest dla was najważniejsze? No i tu się okazuje, że to jest zupełnie do góry nogami to wszystko, nie? E, czyli my bardzo często wiemy, co powinno być w naszym życiu ważne, tylko to, na co spędzamy nasz czas, naszą głowę, nasze myśli, e, to jest coś zupełnie odwrotnego. No na, już pierwszy przykład. Zawsze jak hierarchię wartości układamy, no to z kim bym nie rozmawiała, to zawsze nie powiedzą na pierwszym miejscu, że pieniądze są najważniejsze. Nie, że rodzina, że relacje, że miłość, żeby być spełnionym jakoś. A te pieniądze, no też ważne gdzieś tam na końcu. A jak rozmawiam, a kim, jak, kim byś chciał być z młodzieżą, a co byś chciał robić? No przede wszystkim to bym chciał być bogaty, nie? A dorośli z kolei, którzy już troszeczkę przeżyli różnych rzeczy, to mówią, no najbardziej to się martwię tymi pieniędzmi, no bo czy nam wystarczy teraz wszystko takie drogie? <clears throat> I pewnie, że drogie. I pewnie, że się martwimy. Yy, tylko tak, yy, na co ja mam wpływ? Ja mam wpływ na to, co jest tu i teraz. Czyli ja mam wpływ na to, czy ja teraz do was będę tutaj yy, dalej mówić, czy sobie zejdę ze tej sceny i powiem, że już się obraziłam, że już nie chcę. Yy, ale czy mam wpływ na to, co się wydarzy tak do, yy, za chwilę? No nie, na to będę miała wpływ za chwilę. A czy mam wpływ na to, co już się wydarzyło pięć minut temu? Nie, na to już też nie mam wpływu, mogę sobie powspominać. A zobaczcie, jak my sobie myślimy. Zamknijcie na chwilę oczy i o czym myślicie zazwyczaj? A czemu ja tak zrobiłam? Mogłam zrobić inaczej. A trzeba było jednak to zrobić. A czemu on mi tak powiedział? A jednak ja nie mogę tego tak wybaczyć. Albo, czyli o przeszłości, albo myślę, Boże, ale co ja zrobię jutro? Ale ja muszę to przygotować. Ale jak ja to zrobię? A czy te moje dzieciaki to w ogóle... I cały czas projektujemy gdzieś tam sobie film w przyszłość. Czyli my ciągle nie jesteśmy tu i teraz, tylko my ciągle gdzieś tam myślimy albo o przyszłości, na co w tym momencie nie mamy wpływu, będziemy mieli za chwilę, ale nie w tym momencie, albo do tej przeszłości. I teraz zobaczcie, yy, może jeszcze tutaj powiem, Praca niezgodna z predyspozycjami i zdolnościami, też z taką naszą niezgodą, bo to nie musi być jakaś bardzo skomplikowana praca, czy znaczy tak, mamy aspiracje jakieś tego, a chciałam pracować, coś robić ważnego, a ja na przykład, nie wiem, no sprzątam na przykład, tak? Jestem sprzątaczką. Jeśli my mamy poczucie sensu i celu i tego, co my chcemy w życiu robić i mamy poukładane te hierarchie wartości, to my nie będziemy się wstydzić, że ja teraz sprzątam. Taką mam teraz sytuację, że teraz mam taką pracę, powiedzmy, tak? I ja to chcę zrobić dobrze, ja to robię dobrze, jestem zadowolona z tego. A mogę być naprawdę gdzieś wysoko, mieć jakieś yy, spełnione te swoje, nie wiem, tak jak to kiedyś pamiętacie ten film, co mówi, mój mąż, proszę pani, jest z zawodu dyrektorem. Więc może ktoś też was by tak chciał być dyrektorem <laughs> zawodu. No i już jesteśmy tym dyrektorem, ale co? Okazuje się, że wielu dyrektorów wcale nie jest szczęśliwych. Oni albo się właśnie zamartwiają, albo że coś zrobili nie tak, albo by chcieli wyżej, albo lepiej, a ten to no coś tam. Czyli to, jak my się nauczymy tak żyć, myśląc cały czas o tym, na co nie mamy wpływ, na to, co byśmy chcieli jeszcze, to okazuje się, że nigdy nie jesteśmy szczęśliwi tu, gdzie jesteśmy. Trzeci punkt, brak przebaczenia sobie innych. To jest takie moje doświadczenie też z gabinetu, że tak naprawdę problemy różne opowiadają, no tak, tu, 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 a jak dochodzimy do sedna, do sedna, bo, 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 to się okazuje, że właśnie gdzieś ten brak przebaczenia, a, a najważniejsze to jest brak przebaczenia wobec osób bliskich, tych najbliższych. I tutaj chciałabym wam powiedzieć, tu widzicie to, jak już bym nie zdążyła przypadkiem poopowiadać dalej. Lęki generowane przez społeczeństwo, nieuporządkowanie życia rodzinnego, zawodowego, złe relacje, samotność, pracoholizm. Ja pracuję w tej chwili z rodzinami zastępczymi, którzy zajmują się, opiekują się dziećmi porzuconymi, dziećmi z F A S, które zostały uszkodzone przez alkohol w łonach mamy, przez narkotyki. I próbujemy pomóc tym dzieciom. I słuchajcie, jaki jest największy problem w pomaganiu porzuconym dzieciom? Że one cały czas żyją z bólem, nie mam korzeni, nie chcieli mnie, nawet jak mają już teraz kochającą rodzinę, która im naprawdę nieba by przychyliła i, i, i kocha, i głaszcze, i, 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 i daje to, co naj, najlepsze, i edukuje, i, i rehabilituje, i tak dalej. Ale w tym dziecku jest zawsze pozostaje taki ból, bo moja mama mnie nie chciała, bo mój tata się mną nie interesuje, bo ja nie wiem, skąd jestem. Dlaczego ja mam takie inne nazwisko niż, mo- niż ci rodzice, którzy mnie wychowują? I to jest ból, słuchajcie, którego się nie da załagodzić. Taki człowiek młody rośnie z tym i po prostu on musi się nauczyć żyć z tym bólem. A, ale każdy z nas ma taki ból. Chciałam wam powiedzieć, że to jest jedna z głównych powodów, moim zdaniem, stresu i tego, że my jesteśmy, że tak nam trudno znaleźć sens życia.
Że my jesteśmy niepogodzeni ze swoją historią, z swoimi rodzicami, nie umiemy im przebaczyć, bo każdy rodzic popełnia błędy. Ja mam już też dorosłe dzieci i, i wiem, że mnóstwo błędów popełniłam w ich wychowaniu. I wiem, że najważniejsze, co, co mogę zrobić, to po prostu przeprosić za to moje dzieci, że tak zrobiłam, żeby one nie niosły tego błędu dalej. Ale one muszą też mi umieć przebaczyć. I jeśli my idziemy z takim brakiem przebaczenia, to my te wszystkie osoby, których, którym nie przebaczyliśmy, niesiemy na plecach. Nawet jeśli to są osoby, których już nie widzieliście od lat, może które nie żyją, to wy je cały czas niesiecie. I to przebaczenie jest tak ważne. Ja myślę, że to, że ta myśl o przebaczeniu znalazła się w modlitwie Ojcze Nasz, czyli w takim, można powiedzieć, testamencie, który nam Pan Jezus zostawił, bo jak ludzie mówili, no, no Panie Jezu, no, Ty jesteś naszym mistrzem, Jan Chrzciciel uczył, a Ty też nas naucz, naucz nas modlić się. To taka, taka prośba z serca była tych apostołów. I zobaczcie, Panu Jezusowi wtedy z serca wyrwała się ta, mo- ta modlitwa. I jak się zagłębimy w tą modlitwę, tam jest tak głęboka prawda psychologiczna, że my Ojcze Nasz, czyli ja chcę wiedzieć, gdzie są moje korzenie, że Ty jesteś moim Ojcem. I to jest też y, wspaniała wiadomość, dobra nowina dla dzieci adoptowanych, dla dzieci z, z rodzin zastępczych, że nawet jeśli twoja mama nie była w stanie się tobą zająć, nawet jeśli twoja mama cię nie kochała, czy tata, to zawsze byłeś z serca Boga. Jesteś Bożym dzieckiem. I uważam, że bez tej prawdy tak naprawdę tym dzieciom nie udaje się pomóc. Dopiero kiedy one to przyjmą, że tu są moje korzenie, w Bogu są moje korzenie. Jan Paweł drugi to mówił tak, że yy, niespokojne jest serce człowieka, dopóki nie spocznie w Bogu. I my nie oszukamy tego, że my szukamy tego Boga. Obojętnie, czy jesteś wierzący, czy niewierzący, nie oszukasz się swojej duszy, swojego serca, nie oszukasz, bo to serce zostało wyjęte z serca Boga. I choćbyś nie wiem, jak zakłamywał rzeczywistość, że ja nie wierzę w Boga, to mnie nie dotyczy. To niestety tak nie jest. To tak nie jest. Może niestety, a może stety. Pan Bóg zawsze cię będzie szukał, a ty, twoje serce będzie zawsze szukać Pana Boga. I te całe stresy, to wszystko, bo my stresów nie unikniemy, nie? Wiecie, wielkie, straszne rzeczy się dzieją, tu wojna, tu coś, problemy w rodzinie i tak dalej. Ale jeśli my będziemy te stresy nieść nie sami, tylko z Panem Bogiem, bo my za dużo na siebie bierzemy, a nie musimy tyle brać, bo Pan Bóg mówi, ja jestem, czemu się boisz, nie lękaj się, ja jestem z tobą, ja ciebie rzuciłem na tą ziemię, ale nie zostawiłem cię samego. Powiedziałem, że będę przy tobie zawsze, aż do skończenia świata. Te słowa, które Pan Jezus, ostatnie słowa, które wypowiedział do apostołów, będę z wami aż do skończenia świata. Dla mnie to jest taka nadzieja, Takie słowa, które trzeba, trzeba gdzieś przed oczami wyryć. Cokolwiek się w twoim życiu dzieje, to o tym pamiętaj. A jeśli nie, nie, to wszystko jest gdzieś u ciebie teraz poplątane, no to ten stres gdzieś wypływa. Dzisiaj psychologia też mówi o medytacjach, o uważności. A my chrześcijanie, my to mamy od dwóch tysięcy lat. Modlitwa i rozmowa z Bogiem, z tym, który mnie stworzył. Bez tego no nie ma po prostu uzdrowienia twojego serca i nie ma tego spokoju, nie znajdziesz go, bo to, co dzisiaj nam życie niesie, a pewnie niesie jeszcze cięższe rzeczy, obawiam się, nie uniesiemy bez Boga, ale za to jest świetna wiadomość, z Panem Bogiem wszystko uniesiemy. Więc tym akcentem bardzo dziękuję, bo chyba już czas mija. Jeszcze chwileczkę, tak? No to dobra, to, to jeszcze coś powiem. No właśnie, to hodowanie sobie sam, bo tu, tu dotknęłam bardzo Pana Boga, dlatego że Pan Bóg to jest moja największa miłość, więc ja zawsze schodzę w końcu na Pana Boga, także wybaczcie mi. Ale oprócz tego Pana Boga, który jest moją największą miłością, mam też taką drugą, czyli mojego męża i dzieci. I to jest też taki, taki, taka przestrzeń do stresu, nie? Bo te relacje są takie, wiecie, a szczególnie jak już dzieci są dorosłe moje, no, no teraz no mamusia, ja im coś opowiadam, ma, tak, może tak byś zrobiła, może tak, a ona mówi, mamusia, jestem dorosła, zrobię po swojemu. Mówię, no. I tak wtedy sobie myślę, no tak chyba musi się czuć Pan Bóg, jak patrzę, jak my robimy głupoty i mówię, dziecko, ale przecież ja ci mówiłem, że to trzeba tak. A my mówimy, a mnie to nie obchodzi, a ja zrobię po swojemu, nie? No i tak właśnie ja też tego troszeczkę czasami tak doświadczam ze swoimi dziećmi, ale na to wszystko jak nałożysz miłość, na te stresy w twojej rodzinie, bo tylko miłość leczy te stresy. I łatwo jest kochać, kiedy jest przyjemnie, słoneczko świeci i wiecie, wszystko jest cudownie, jesteśmy zakochani, żyli długo i szczęśliwie i byśmy mogli tak sobie iść przez życie. No ale życie tak nie wygląda. Życie to jest ta, ta codzienna walka o miłość. Raz powiedziawszy, że kocham, muszę każdego dnia tak wybierać. I każdy dzień właściwie mówi do mnie, sprawdzam. Sprawdzam, czy ty nadal masz tą miłość, czy ty dajesz radę, nie? No i zobaczcie, i to wszystko tutaj, no i takim właśnie, to może to, to dobrze tak się zakończy w ten sposób. Ta modlitwa, która jest modlitwa, którą przyjęli sobie ludzie, którzy mają problem z alkoholem. To jest też taki drugi mój konik, dlatego że ja się czuję dzieckiem księdza Blachnickiego, który, dla którego kwestia abstynencji była bardzo ważna. I jak ktoś mi mówi, no ale czy to, że ja daję lampkę wina, podaję gościom, to już jest, że ja jestem złą mamą czy złą panią domu. A ja mówię, no pewnie, że nie. Ale czy alkohol już niewystarczająco dużo zła na świecie zrobił? Czy nie można by go już tak po prostu wywalić?
Myślę, że dałoby się, a patrząc na to zło, no to, to pewnie tak alkoholicy też, myślę, by mnie tutaj poparli, którzy już nigdy się nie mogą napić. Ale co jest ważne, oni mówią sobie tak, żeby przetrwać właśnie w tym momencie, kiedy ich organizm pragnie tego alkoholu i ich dusza pragnie tego alkoholu, oni mówią sobie tak: Panie, daj mi cierpliwość, abym umiał znieść to, czego zmienić nie mogę. Czyli zobaczcie, no to też to jest ta zgoda i to jest to ode, odebranie sobie tego ciężaru, którego nie musimy nieść, nie? Jeśli coś jest coś, czego ja nie mogę zmienić, no to ja po prostu potrzebuję cierpliwości, cnoty cierpliwości, tego potrzebuję. Daj mi odwagę, abym umiał konsekwentnie i wytrwale dążyć do zmiany tego, co mogę zmienić. Czyli to nie chodzi o to tylko, że ja mam cierpliwie znosić wszystko, co mnie spotyka, ale jeśli ja widzę, że coś mogę zmienić, że te na przykład te relacje w rodzinie mogę zmienić, wyciągnąć rękę i powiedzieć, słuchaj, przepraszam cię, powiedzieć, yy, słuchaj, brakuje mi ciebie, yy, spotkajmy się po prostu, yy, mogę coś zmienić, no to zmieniam i konsekwentnie i próbuję i dalej, i dalej. No i daj mi mądrość, abym umiał odróżnić jedno od drugiego, bo to nie jest łatwo odróżnić. Czasem to, co nam się wydawało, że tego się już nie da zmienić, okazuje, że się da zmienić. Więc życzę Państwu tej mądrości, żeby umieć odróżnić jedno od drugiego, żeby mieć tą cnotę cierpliwości i odwagi, bo myślę, że dzisiaj nam też potrzeba odważnych ludzi, którzy jednak mimo wszystko to, co się daje zmienić, zmieniają. Dziękuję bardzo.